さん、に、いち、いくよ。
Cześć! Mamy wielkie święto, bo na gałęzi pojawiła się kolejna animacja. Jak wiecie, tego typu produkcje raczej u mnie się nie pojawiają, chyba że mam coś ciekawego o nich do powiedzenia, a to nie zdarza się zbyt często, bo nie jestem wielkim fanem. Ale na początku mieliśmy Arcane, absolutnie perfekcyjną produkcję, w której byłem zakochany, a teraz Cyberpunk Edgerunners, które... do którego może nie podchodzę aż tak hura optymistycznie jak wiele osób, z tego co zauważyłem, o Cyberpunku Edgerunners wypowiada się niesamowicie pozytywnie. Ja aż tak nie jestem zachwycony tym serialem, ale domyślacie się, że skoro się pojawił o tym materiał, to mam coś ciekawego o nim do przekazania. W ogóle jest to interesująca współpraca między C D Projektem, twórcą gry Cyberpunk, a uznawanym studiem japońskim Trigger. Według fanów anime wyszło z tego coś naprawdę perfekcyjnego. Ja wielkim fanem anime nie jestem, ale mimo to jestem w stanie docenić ten serial na wielu płaszczyznach, ale też jest tutaj kilka rzeczy, które mi niestety nie leżą, a które wydaje mi się dało się sensownie naprawić. Jest to troszkę taki nieoszlifowany diament, mniej więcej coś takiego nam wyszło z Edgerunners. Zacznijmy może od tego, co mi się tutaj podobało, żeby nie krytykować na samym początku. Przede wszystkim, co jest zaskakujące mm, dla mnie, to bardzo spodobała mi się kreska i sposób przedstawienia tego świata. Autentycznie oglądając Cyberpunk Edgerunners miałem wrażenie, że przeglądam ruchome obrazy z podręcznika do systemu Cyberpunk. Nie chcę powiedzieć, że dokładnie tak sobie wyobrażałem Cyberpunk gdzieś tam w mojej głowie, ten świat Cyberpunka, ale mógłbym go sobie tak wyobrazić. Ta, to spaczone futurystyczne piękno Night City wymieszane z tą technologiczną brzydotą udało się świetnie uchwycić w kresce zarówno kadrów statycznych, szerokich planów, jak i przede wszystkim w tym, jak ukazywany jest tam ruch, akcja i emocje, często skrajne. Tutaj oczywiście w grę wchodzi kunszt studia Trigger w ukazywaniu tego rodzaju ruchu, tego rodzaju skrajnych energii, tego rodzaju brutalności, ale wszystko jest tak idealnie trzymane w ryzach tego y, właśnie troszkę spaczonego piękna futurystycznego cyberpunka, że wiecie, no to na, na wielu płaszczyznach zachwyca, ale też na wielu płaszczyznach powoduje odruch takiego wstrętu, to znaczy jest tutaj dużo kadrów, które zapadły mi w pamięci w taki szokujący sposób, nie? I, i, i to się udało świetnie uchwycić. Jeśli oglądacie ten serial przede wszystkim po to, żeby zobaczyć solidną, solidnie narysowaną, solidnie przedstawioną akcję, dużo smaczków wziętych zarówno ze świata cyberpunk, z tego systemu, jak i z gry. Bardzo dużo fani gry tutaj znajdą dla siebie, jest dużo zarówno wizualnych easter eggów, znaczy easter eggów, może to złe słowo, ale wizualnych nawiązań do gry, jak i całych lokacji wziętych prosto ze świata gry, jak i na przykład ścieżki dźwiękowej wziętej również z gry, więc wiecie, jeśli graliście w Cyberpunk, to tutaj znajdziecie bardzo dużo dla siebie i dużo rzeczy wyłapiecie i to wasze Wasz kontakt z tym serialem będzie bardzo mocno ubogacony. Nie znaczy to, że musicie zagrać w grę, żeby Edgerunners się z Edgerunners cieszyć, bo historia jest odpowiedziana od A do Z, w pełni nam ukazana i nie potrzebujemy znać gry, broń Boże, ani tak naprawdę nie potrzebujemy znać świata cyberpunka, żeby z tego serialu czerpać frajdę. Twórcom udało się bardzo zręcznie wprowadzić widza do tego świata. Faktem jest, że pojawia się tutaj kilka sformułowań, które może na początku mogą być dla osoby nieznającej cyberpunka niejasne, ale wraz z kolejnymi odcinkami mimo wszystko jest to, jest to tłumaczone, więc tak jak na początku możecie się poczuć troszkę zagubieni, nie znając systemu cyberpunk, nie znając tego świata, tak wszystko jest wam powoli, stopniowo wyjaśniane i, i wydaje mi się nawet, że to zagubienie w tym świecie może być traktowane troszkę jako atut, że mamy ten futurystyczny, chaotyczny, pełen świateł, neonów, dziwnych punków, braindance'ów, hakowania, ten, ten chaotyczny świat, w którym musimy się ogarnąć, w którym musimy wkroczyć i to zrozumieć. Więc nawet ten chaos może, można potraktować lekko jako e, pewnego rodzaju zaletę. Takie wejście na świeżo do tego świata może dodać troszkę e, klimaciku. Więc jeśli oczekujecie dobrych scen akcji, strzelanin, nawiązań do cyberpunka, świetnego, mięsistego przedstawienia tego świata, to wszystko w Edgerunners znajdziecie. Okraszone dodatkowo rewelacyjną muzyką, ścieżką dźwiękową. No tutaj dużo rzeczy takich audiowizualnych się po prostu klei. Oczywiście, jeśli kreska wam nie przypadnie do gustu i po prostu nie będziecie um, czerpać radości z tego, jak ten serial wygląda, no to sorry, to nie jest y, produkcja dla was. Ale jeśli kreska przypadnie wam do gustu, to spokojnie y, możecie oczekiwać dziesięciu odcinków, każdy z nich trwa dwadzieścia z hakiem minut wizualnej, audiowizualnej uczty mm, anime na najwyższym poziomie. To, co mi się średnio podobało i to, na co chciałbym zwrócić uwagę, to jeśli według mnie oczekujecie po tym serialu rozbudowanej, wielowątkowej, wciągającej opowieści, to nie do końca ją znajdziecie. Mam tutaj problem przede wszystkim z tym, że ten serial jak dla mnie za bardzo się spieszy. Za dużo chce pokazać. Wiele odcinków jest według mnie za szybkich, za często ciętych i za mało czasu nam się daje na pobycie z tymi bohaterami, na zrozumienie ich, na zaprzyjaźnienie się troszkę z nimi. Jest tutaj masa akcji, masa różnych montaży równoległych z przeszłości, z przyszłości, wszystko się miesza tutaj. Te haki, te braindance'y. Ten cały świat wiruje wręcz i wiruje to jest nawet dobre sformułowanie. Ale fajnie jakby on czasami troszkę zwolnił, żeby to tempo było bardziej spokojne. Zmierzam do tego, że tak naprawdę mi udało się zaprzyjaźnić w cudzysłowie, zaprzyjaźnić, poznać tych bohaterów, zżyć się z nimi, zacząć ich bardziej śledzić, tak naprawdę pod sam koniec całego sezonu. Mamy dziesięć odcinków, jak wam powiedziałem, a ja tak naprawdę poczułem jakąś nić porozumienia z tymi postaciami dopiero w ósmym, dziewiątym odcinku? Te odcinki w ogóle są bardzo nierówne według mnie, jeśli chodzi o podawanie historii i podawanie tego, jak, wiecie, takiego portretu tych bohaterów. Są odcinki, które mi się kompletnie nie podobały od strony fabularnej. Jasne, wszystkie rzeczy związane, jak już wam powiedziałem, z akcją, strzelaninami, z ukazywaniem świata, każdy odcinek jest perfekcyjny od tej strony. Ale jeśli chodzi o fabularne przekazywanie scenariusza całego historii, to jest okropnie nierówny. Były odcinki, w których naprawdę siedziałem i chłonąłem to, jak, te, jak ci bohaterowie rozmawiają, kim są, jak się zmieniają, ale były odcinki, w których mi bardzo tego brakowało. I tak jak wam powiedziałem, ja dopiero się zżyłem z tymi bohaterami gdzieś w ósmym, dziewiątym odcinku, pod sam koniec. A szkoda, bo jest tutaj bardzo solidny fundament na naprawdę niezłą opowieść i paradoksalnie jest tu wiele rzeczy, które ten serial odhacza, czyli mamy historię związaną z Davidem, który e, uczęszcza do e, szkoły, do Arasaki. Jego matka umiera w nieszczęśliwym wypadku, ginie. E, I chłopak zaczyna mieć problemy i finansowe, i z ogarnięciem się, wpada w taki psychiczny dołek i to, co go z tego psychicznego dołka wyciąga, ale równocześnie zaciąga w taką mroczną strefę, to właśnie zdobycie militarnego wszczepu, który sobie montuje i zaczyna tam brać udział w różnych zleceniach dla fixera i wplątuje się w różne mm, korporacyjne niesnaski, tak to nazwijmy, korporacyjne wojny. I to powoli powoduje, że z jednej strony zaczyna się troszkę ogarniać, wychodzić z tego dołka, ale ta droga prowadzi go w kierunku mm, metaforycznie rzecz ujmując, ale też dosadnie takiego szaleństwa. Na swojej drodze poznaje kilku bardzo charakterystycznych bohaterów. Podoba mi się to, jak ci te postaci są zarysowane, taka, tak powierzchownie, że każdy jest jakiś charakterystyczny i wizualnie, i jeśli chodzi o jego charakter, ale przez cały czas brakuje mi głębszej penetracji tych charakterów, takiego, żebyśmy właśnie z tymi bohaterami się zdążyli zżyć. Bo tak jak wam powiedziałem, ta historia tutaj jest. Mamy historię dzieciaka, który się przemienia, przemienia, mamy fajną, fajnie poprowadzoną przemianę bohatera, mamy jakąś relację, um, mamy jakiś romans, mamy... Widzimy, że tym, bo- tym bohaterom zaczyna na sobie zależeć. Mamy ciekawe zwroty akcji, które zupełnie odwracają historię do góry nogami. Więc widzicie, wiele tutaj rzeczy takich typowo filmowych, jeśli chodzi o scenar- filmowy przebieg scenariusza, jest odhaczonych, jest tutaj w tym, w tym serialu. Tylko przez to, że ten serial tak pędzi z tą historią, tak bardzo koncentruje się na samym ukazywaniu świata, na samej akcji, na samej dynamice i robi to dobrze, ale z drugiej strony zabrakło tutaj oddechu, zabrakło mi czasu na poznanie, na zżycie się z tymi postaciami. I bardzo często y, podchodziłem do tych bohaterów jako do takich pustych wydmuszek troszkę, że te ciuchy są atrakcyjne tych bohaterów, w sensie oni są barwnymi postaciami, każdy jest inny, każdy ma troszkę inne podejście do życia, to może nawet zbyt górnolotnie powiedziane w kontekście Edgerunners, ale każdy jest inny, charakterystyczny, można go polubić lub nie tak powierzchownie, ale brakowało mi wyeksponowania ich wnętrza. I zdaję sobie sprawę z tego, że ten serial nie musi być jakiś, wiecie, filozoficzny, górnolotny, z mega rozbudowaną opowieścią, ale dlaczego też nie może taki być? I dlatego właśnie powiedziałem wam na początku, jeśli na, e, e, przysiądziecie do Edgerunners z nastawieniem na fajną kreskę, na dobre, dobre, dobre anime po prostu tak wizualnie, audiowizualnie, na prawdziwą sieczkę, na bardzo agresywne mm, kadry, na naprawdę takie doświadczenie audiowizualne, to powinniście być zadowoleni, ale jeśli chcielibyście z tego wyciągnąć troszkę więcej, z takiej ambitnej opowieści, to tutaj już troszkę zabrakło. I tym bardziej właśnie mi szkoda tego, że tutaj dużo, tak jak wam powiedziałem, dużo rzeczy jest odhaczonych, dużo tutaj jest już tej materii. Tutaj wystarczyło po prostu mm, kilka odcinków poświęcić na właśnie samą czystą opowieść, a nie na pędzenie. Ja miałem trochę wrażenie czasami, jakby twórcy mieli te dziesięć odcinków, każdy po dwadzieścia minut i chcieli tutaj jak najwięcej wrzucić. I trochę się skoncentrowali może na za bardzo na jednym aspekcie, a drugi może potraktowali troszkę zbyt po macoszemu, mimo że tak naprawdę taką, takie źródło, taką zawartość tutaj mieli. To wszystko jest, jest tutaj obecne w tym serialu, ale za mało. Z Edgerunners mam takie, wiecie, obejrzałem ten serial, obejrzałem dziesięć odcinków i tak siadłem i fajne to było, ale mogło być jeszcze lepsze. Tak czy owak, yy, jak wam powiedziałem, Edgerunners, bardzo fajny eksperyment, ciekawa współpraca, cieszę się, że takie rzeczy powstają. Yy, szczególnie mnie cieszy to, że udało się tutaj stworzyć świat, który zarówno bardzo dobrze ukazuje realia cyberpunka, yy, jest w stanie zadowolić graczy, czyli osoby, które miały kontakt z grą i które znajdą tu masę smaczków dla siebie, ale równocześnie jest w stanie zadowolić osoby, które w ogóle nie mają kontaktu z grą, ba, w ogóle nie mają kontaktu ze światem cyberpunka. I to jest duży sukces, że udało się te wszystkie rzeczy połączyć i stworzyć animację, która stoi na wysokim poziomie, mm, fabularnie posiada wszystkie zalążki pod mega ciekawą opowieść, posiada wszelkie podstawy, zalążki do stworzenia okropnie ciekawych bohaterów.
Ale zabrakło. Zabrakło mm, takiego większego nacisku położonego na po prostu na scenariusz. I cóż, dajcie znać e, oczywiście w komentarzach, jak Edgerunners wam siadło, mówiąc potocznie. Mm, ja się cieszę, tak jak mówię, że, tako, że to obejrzałem, że mogłem doświadczyć świata cyberpunka od tej strony i szczerze mam ochotę wrócić do gry <laughs> po tym wszystkim. Zresztą w ogóle y, sprzedaż gry Cyberpunk bardzo wzrosła po tym serialu i się nie dziwię, bo oglądając Edgerunners po prostu mamy ochotę od razu odpalić konsolę y, i, i zanurzyć się w świat y, gry C D Projektu. I to jest też fajny sposób na kampanię marketingową, nie? Na reklamę swojej, swojego, swojego produktu, ale na kampanię wykonaną naprawdę solidnie. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o Edgerunners, czy podchodzicie tak hura optymistycznie jak dużo osób, czy może traktujecie ten serial troszkę z większym dystansem. Według mnie naprawdę fajna rzecz, której trochę jednak zabrakło do ideału.